Zadanie 14. Rozwiąż równanie x do potęgi trzeciej dodać 4x do potęgi drugiej dodać 2x plus 8. Rozwiąż równanie, czyli wyznacz pierwiastki, jeśli oczywiście istnieją, bo może się okazać, że istnieć nie będą takie pierwiastki w danym równaniu. I teraz zwracamy uwagę na to, że mamy tutaj wielomian stopnia trzeciego i aby wyznaczyć pierwiastki, czyli rozwiązania takiego równania stopnia trzeciego, to tutaj musimy w pierwszej kolejności spróbować rozłożyć taki wielomian, takie wyrażenie wielomianowe na czynniki pierwsze, czyli doprowadzić takie równanie do postaci iloczynowej. Jeżeli zwrócimy uwagę na to, że mamy tutaj równanie stopnia trzeciego, ale takie, które ma wyraz wolny, to mamy szansę się zorientować, że aby zapisać takie wyrażenie w postaci iloczynowej, to tutaj możemy zastosować metodę grupowania wyrazów. Metoda grupowania wyrazów polega na tym, że w pierwszej kolejności należałoby niewiadome ustawić od najwyższej potęgi. To już jest zrobione, w związku z powyższym od razu przechodzimy do kroku trzeciego, w którym to grupujemy sobie wyrażenia te jednomiany tworzące to równanie na dwie grupy. To będzie pierwsza grupa, czyli wykładnik trzeci, wykładnik drugi to będzie pierwsza grupa, natomiast wykładnik pierwszy i wyraz wolny to będzie grupa druga. Takie zaznaczenie, które ja tutaj robię, nie jest konieczne. Ja to po prostu pokazuję, żebyś widział, widziała, jakie mamy tutaj grupy. I teraz z każdej z tych grup włączamy wspólny czynnik przed nawias. Z pierwszej grupy wyłączamy x kwadrat. W związku z powyższym w nawiasie zostaje nam x plus 4 i z drugiej grupy wyłączamy plus 2, więc w nawiasie zostaje nam również x plus 4. Całość jest dalej równa 0. Metoda grupowania wyrazów polega na tym, że my w jednym i w drugim nawiasie musimy uzyskać to samo wyrażenie. Jeżeli z jakiegoś powodu nie uzyskaliśmy tego samego wyrażenia, to to może oznaczać dwie rzeczy. Albo, że gdzieś popełniliśmy błąd na wcześniejszych etapach, albo mamy do czynienia z takim wielomianem, czy z takim równaniem wielomianowym stopnia trzeciego, gdzie ta metoda grupowania wyrazów nie działa i będzie trzeba zastosować inną. No my akurat tutaj mamy to szczęście, że w jednym i w drugim nawiasie znajduje się dokładnie to samo wyrażenie, więc ta metoda grupowania wyrazów w tym momencie jest jak najbardziej do zastosowania. W kolejnym kroku, w pierwszym nawiasie przepisujemy te liczby, które stoją przed nawiasami i drugi nawias to będzie to, co tutaj nam wyszło w tych nawiasach, tylko przepisujemy go tylko i wyłącznie raz, a nie dwa razy. I całość jest równa 0. I tutaj zwracamy uwagę na to, że mamy wyrażenie kwadratowe, czyli mamy x kwadrat dodać 2.
Czasami zdarza się, że to wyrażenie kwadratowe, które tutaj nam wychodzi, możemy rozbić jeszcze dokładniej na postać iloczynową. Przy czym to nie jest ten przypadek akurat w tym zadaniu. Nie jesteśmy w stanie w żaden sposób tutaj już bardziej rozłożyć tego wyrażenia na czynniki pierwsze. Czasami uczniowie próbują zastosować tutaj wzór skróconego mnożenia, bo uważają, że możemy tutaj zastosować różnicę kwadratów. Tylko pamiętaj o tym, że różnica kwadratów, ona jest stosowana tylko i wyłącznie wtedy, kiedy mamy wyrażenie do kwadratu minus coś jeszcze. Czyli na przykład gdybyśmy tutaj mieli x kwadrat minus 2, to jak najbardziej ten wzór skróconego mnożenia tutaj moglibyśmy zastosować. Natomiast tutaj mamy plus, więc ten wzór skróconego mnożenia nie ma tutaj zastosowania. Zresztą, no dobra, zaraz powiem co zresztą. Jaki jest z tego wniosek? Wniosek z tego jest taki, ja tutaj to wytrę, bo to jest nam niepotrzebne. Wniosek z tego jest taki, że tutaj to wyrażenie nie ma żadnych pierwiastków, czyli nie ma takiej wartości x, która podstawiona tu pod x spowoduje, czy nie ma takiej wartości liczbowej, która podstawiona pod x spowoduje, że to wyrażenie będzie równe 0. No i teraz jak temu dowieść, oprócz tego, że tutaj nie mamy możliwości zastosowania tego wzoru skróconego mnożenia. No, przyrównajmy to wyrażenie do zera. I teraz postarajmy się to równanie rozwiązać. Na pewno możemy przenieść dwójkę na prawą stronę równania, czyli uzyskujemy tutaj x kwadrat, które jest równe liczbie minus 2. I teraz to równanie pyta nas się, jaką liczbę lub jakie liczby należy podnieść do potęgi drugiej, żeby uzyskać minus 2. Otóż w zbiorze liczb rzeczywistych nie ma ani jednej takiej liczby, która podniesiona do potęgi drugiej da nam wartość ujemną. Jaki jest z tego wniosek? Wniosek z tego jest taki, że tutaj z tego nawiasu my nie wyciągniemy, nie uzyskamy żadnej wartości x, która zeruje nam ten nawias, ponieważ takiej wartości po prostu nie ma. Jak możemy to jeszcze inaczej udowodnić? Skoro mamy równanie x kwadrat plus 2, które jest równe 0, to możemy tutaj policzyć deltę. Delta jest równa, czy może inaczej powiem, deltę liczymy ze wzoru. B kwadrat odjąć 4 razy a razy c, gdzie a to jest wartość, która stoi przy x w potędze drugiej i tutaj przy x w potędze drugiej stoi jedynka, więc a jest równe 1, b jest w tym przypadku równe 0, a c jest równe 2. I teraz te wartości liczbowe podstawimy do wzoru na deltę, czyli uzyskamy 0 do potęgi drugiej odjąć 4 razy 1 i razy 2. 0 do potęgi drugiej to 0, no i tutaj mamy minus 4 razy 1 to jest minus 4 i minus 4 razy 2 to jest minus 8, więc uzyskujemy 0 odjąć 8, czyli minus 8. Jeżeli delta wychodzi nam mniejsza od zera w równaniach kwadratowych, to to oznacza, że takie równanie nie ma pierwiastków.
Czyli jeszcze raz podsumowując, tu z tego nawiasu nie uzyskamy żadnego x, który byłby rozwiązaniem tego równania, więc przechodzimy do drugiego nawiasu i pytamy, jaka wartość liczbowa zeruje nam drugi nawias. Czyli ile musi wynosić x w drugim nawiasie, aby drugi nawias był równy 0. I tą szukaną wielkością jest minus 4, bo minus 4 plus 4 jest równe 0. Jaki jest wniosek odnośnie naszego zadania? Wniosek tutaj jest taki, że to równanie ma tylko i wyłącznie jedno rozwiązanie, którym jest liczba minus 4. No oczywiście tutaj też można byłoby zapisać, że x należy do zbioru w tym przypadku jednoelementowego, w skład którego wchodzi liczba 4.